Cześć, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Marcin z kanału Operuje Niebo. Witam Was już oficjalnie w nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, bo poprzednie wideo mogliście zobaczyć jeszcze w dwa tysiące dwudziestym, tym, którym się udało. No i to były takie moje życzenia i podziękowania w Waszą stronę. Link zostawiam w kartach na górze, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. Natomiast y, dzisiaj chcę Was zaprosić do takiego tematu, który myślę przyda się każdemu, bo znajdujemy się w określonej rzeczywistości, w określonej przestrzeni i pojawił się, mam wrażenie, że trochę niespodziewany, ale bardzo wyczekiwany i bardzo ciepło przyjęty przez nas gość, chociaż w tym wypadku należałoby powiedzieć zimno przyjęty gość, czyli śnieg. Nie wiem jak wy, napiszcie w komentarzach proszę, czy cieszycie się z tego, że nareszcie, nareszcie pojawiły się opady śniegu i że mamy taką zimę z prawdziwego zdarzenia. Ja się cieszę z tego bardzo i troszkę w klimacie tej zimy właśnie dzisiaj będzie osadzony odcinek, na który serdecznie zapraszam. Pierwszy raz w nowym roku ta magiczna formułka każdego youtubera, czyli jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zasubskrybowałeś kanału, to możesz to zrobić teraz w dowolnym momencie, klikając czerwony przycisk subskrybuj poniżej wideo oraz klikając dzwoneczek. Dzięki temu będziesz dostawać informacje o nowych filmach na kanale. Zapraszam również na mojego Instagrama, na Facebooka oraz do wspierania mnie w serwisie Patronite. Linki do wszystkich miejsc w sieci znajdziecie w opisie pod filmem. Natomiast teraz już z wielką radością zapraszam Was do tego odcinka, w którym dowiemy się, jakich jest takich wyselekcjonowanych przeze mnie, oczywiście to jest subiektywne, ale będzie to pięć sposobów na doładowanie mocy zimą. Kiedy pojawia się za oknem taki pierwszy objaw tego, że przeszło już lato i ta najcieplejsza jesień też już odchodzi w zapomnienie i pojawia się szarówka, pojawia się znudzenie, może gdzieś tam opada nam poziom naszej energii i zainteresowania tym, co, co się dzieje wokół nas, to może, może wydarzyć się tak, że przyjmiemy pewną strategię. Strategię pod tytułem byle do wiosny, byle do marca. Trzeba przeczekać zimę. Ale myślę sobie, że nie po to mamy życie, żeby przeczekiwać jakiś jego okres, no w tym wypadku to jest trzy cztery miesiące, Nie po to żyjemy, żeby przeczekać cztery miesiące co roku, czyli w zasadzie pozbawiać się w jakimś tam sensie jednej czwartej naszego życia. Tak oczywiście mniej więcej. I dlatego warto się zastanowić, co można z tym zrobić, żeby uniknąć popadania w taką strategię przetrwania mimo wszystko. Bo przecież ta pora roku, jak każda inna, ma nam do zaoferowania mnóstwo radości. Nawet w tych czasach, kiedy mamy pandemię i nie możemy wyjść swobodnie na łyżwy czy pojechać w góry, to jest nadal bardzo wiele rzeczy, które możemy robić i które nam samym pomogą lepiej się ze sobą poczuć i bardziej zaakceptować to, co nas otacza. Zanim przejdę do takich pięciu sposobów na obudzenie w sobie mocy zimą, chciałbym jeszcze przeanalizować krótko sam schemat, który się w nas pojawia, kiedy właśnie zapada ta szarówka i pojawia się taka niechęć, zmęczenie, znużenie. Po pierwsze, każdy moment w życiu jest ważny, bo przecież to jest w końcu moje życie, to jest twoje życie i nie ma co go spisywać na straty z tego powodu, że jest brzydko, szaro, pochmurno, a w grudniu mieliśmy dużo takich dni, kiedy w ogóle słońca nie było widać i a, rzeczywiście te nastroje gdzieś są takie bardziej przytłoczone, przybite. Można jednak podjąć taką decyzję po prostu w kontakcie z samym sobą, że nie chcę, żeby pogoda, żeby aura otaczająca mnie w jakiś sposób mnie przybijała. I to już jest takie wyjście, bo kiedy nas to przytłacza i kiedy się tak dajemy temu ogarnąć, to tak jakbyśmy pozwalali, żeby coś za nas decydowało o naszym nastroju. Ale dobra jest wiadomość taka, że to my możemy wyjść z propozycją, że będę się dobrze czuć. Kiedy pogoda jest brzydka i panuje taka niesprzyjająca nam aura, może jakieś warunki biometeo są niekorzystne, to te czynniki nie będą nas pytać o to, czy my chcemy czuć się lepiej, gorzej, tylko po prostu na nas będą oddziaływać. Kluczem tutaj jest uważność, o której wielokrotnie na kanale wspominam. W zasadzie cały kanał jest poświęcony uważności, więc jest to motyw przewodni. Uważność, której też poświęciłem trochę miejsca w odcinku dotyczącym ego. Link zostawiam w kartach, jeżeli nie miałeś jeszcze okazji, nie miałaś okazji go obejrzeć, to zachęcam. Jeśli więc nie pozwalamy na to, żeby pogoda automatem wpływała na nasze działania, na nasze samopoczucie, to wprowadzamy już właśnie jakiś element uważności do życia, co jest bardzo cenne. I to okazuje się być taką świadomą zmianą kursu. Jest tak i tak, Ale to jest tylko jakieś tam wrażenie, odczucie, ale ja chcę, żeby było tak i tak. I też mogę sobie na to pozwolić, bo jestem osobą sprawczą, jestem istotą, która ma wpływ na rzeczywistość i na to, co przede wszystkim dzieje się w mojej głowie. Do uważności warto dorzucić jeszcze jedną fajną taką cegiełkę, którą jest wdzięczność. Uczenie się wdzięczności w życiu to w zasadzie podstawowy dla mnie temat i fantastyczny przewodnik po świecie rozwoju osobistego, bo u mnie bardzo wiele zaczyna się od wdzięczności, od uważności i od wdzięczności, że dostrzegam małe rzeczy, dostrzegam okazje, cieszę się tymi drobnostkami i one tworzą mój świat. Kiedy zaczynam zwracać uwagę na drobnostki, które kształtują rzeczywistość wokół mnie i cieszę się nimi, zaczynam mieć inną perspektywę. Myślę kategoriami osiągania celów. Broń Boże, nie ma to nic wspólnego z jakimś korporacyjnym działaniem, ale zaczynam po prostu w swoim życiu nastawiać się na osiąganie celów, a nie na narzekanie. Nie ustawiam się na podkopywanie własnej wartości, na podkopywanie moich umiejętności, moich talentów. Teraz, kiedy nagrywam ten odcinek, prawdopodobnie w większości miast w Polsce pada śnieg, śnieg spadł i mamy bardzo przyjemną, taką właśnie trochę oczyszczoną z tej szarości aurę. W tej sytuacji chciałbym zadać Ci pytanie, możesz napisać to w komentarzu. Jak czujesz się z tym, że spadł śnieg? Okej, no to pora przejść do tego meritum naszego dzisiejszego odcinka, czyli przedstawienia wybranych przeze mnie pięciu sposobów na obudzenie mocy zimą. Fantastyczną aktywnością, którą można wykonywać absolutnie o każdej porze roku, jest spacer. Obecnie możemy spacerować, parki nie są zamknięte. W parkach, z tego co się orientuję, nie ma teraz nawet obowiązku przebywania w masce, w przyłbicy czy w czymkolwiek innym. Jeżeli chcecie, po prostu możecie owinąć sobie buzię szalikiem i też nikt się nie, nie powinien przyczepić do niczego. Natomiast bądźcie na świeżym powietrzu. Nawet jeżeli teraz zapowiadane są te największe mrozy, oczywiście nie mówię o tym, żeby spacerować godzinami, ale nawet jeżeli będzie te minus dziesięć czy minus piętnaście, zróbcie to dla siebie, zachęcam, i Wyjdźcie na spacer. Taki pięcio-dziesięciominutowy. Nawet tylko po to, żeby poczuć mróz, jego obecność. To na pewno w jakiś sposób odżywi, zregeneruje nasze ciało, podniesie jego, jego taką energię. Jak tylko spadł śnieg, postanowiłem udać się na spacer. Udało mi się to do tej pory w takim szerszym zakresie dwa razy. I to były takie solidne spacery po półtorej godziny, po dwie godziny w okolicznych parkach, gdzie naprawdę czułem, że tak łapię taką dobrą energię. Drugi sposób może wiązać się z pierwszym, bo możecie wykonywać to ćwiczenie na zewnątrz, ale jeżeli nie chcecie, jest za zimno, nie macie ochoty wychodzić, możecie je zrobić również w domu. Chodzi mi o nawiązanie kontaktu z ciałem, z ziemią, czy w ogóle z podłożem. Przebywanie na śniegu, przebywanie na mrozie w tym przypadku ma takie dodatkowe atuty, bo możemy, możemy po prostu poczuć, poczuć tę temperaturę, możemy poczuć mm, śnieg pod stopami, jeżeli staniemy na nim. Możemy poczuć, e, oczywiście zachęcam do tego, żeby założyć jakieś w miarę grube skarpety i, i ciepłe buty, ale stojąc e, możemy poczuć kontakt z ziemią, ziemią, która jest zmarznięta i taka po prostu w tym momencie jest. Możemy to zaakceptować. Stańcie sobie na ziemi, na podłodze, gdziekolwiek jesteście i lekko ugnijcie nogi w kolanach, wykonajcie lekki rozkrok i w takiej pozycji, tak jakbyście chcieli się tak osadzić trochę na ziemi, wyobraźcie sobie, że na tę chwilę stajecie się drzewem, które po prostu jest, które czerpie siłę ze swoich korzeni, które czerpie siłę z ziemi, które jest zasilane przez słońce, przez wiatr, przez to wszystko, co się wokół niego dzieje. I niczego wam więcej nie potrzeba. Po prostu jesteście drzewem, które istnieje. W tej pozycji zachęcam do poczucia swoich stóp, do odnalezienia uczucia, jakie przynosi wam kontakt z ziemią. Co robią w tym momencie wasze dłonie, jak, jak odbierają obecną temperaturę, jak obecna temperatura wpływa na wasze ciała. I stojąc w tej pozycji, możecie pomyśleć, że jako właśnie takie drzewa przyjmujecie na wdechu, przyjmujecie od świata, od ziemi, od rzeczywistości wszystko to, co ma wam najlepszego do zaoferowania, Natomiast na wydechu oddajecie wszystko to, czego nie chcecie w swoim życiu. Wszystko to, co sprawia wam przykrość, co was niepokoi, co was smuci. Takie ćwiczenie możecie wykonać oczywiście w najbardziej dogodnym dla siebie momencie. Ono może trwać minutę, dwie, pięć. Wszystko zależy od waszych potrzeb. To jest taka po prostu praktyka wsłuchania się w siebie, w swoje wibracje, w to, co ma dla nas ziemia, to, co ma dla nas rzeczywistość wokół. Myślę, że o tej porze roku jest to kapitalny sposób, taki prosty i nie wymagający żadnych ani nakładów finansowych, ani wielkiego zorganizowania się. Jest to kapitalny sposób na obudzenie w sobie mocy. Nazwałem go żartobliwie bałwaning artem, ponieważ kiedy zaraz pojawił się śnieg, to widziałem, że po prostu ludzie z taką naturalną radością, gdziekolwiek byli, czy to w parku, czy przed swoim blokiem, czy nawet na ławce osiedlowej, czy na jakimś stoliku, na parapecie, w przeróżnych miejscach zaczęli lepić bałwany. Mniejsze, większe, kolosalne, miniaturowe. To wszystko możecie zobaczyć na grafikach, na zdjęciach, które udało mi się uchwycić podczas podróży przez Łódź, przez moje miasto. I uważam, że to jest naprawdę kapitalny, taki zdrowy objaw radości. Jej, mamy śnieg! Jeżeli oczywiście cieszycie się tym, że jest śnieg. Miałem taką bardzo przyjemną sytuację, kiedy spacerowałem po łódzkim parku na Zdrowiu, że spotkałem rodzinę obcych ludzi, którzy wybrali się z dzieciakami, z psami na lepienie bałwana i po prostu zrobili tego bałwana w sposób tak totalnie kreatywny. Zachwyciło mnie to, że postanowiłem zapytać, czy mogę zrobić zdjęcie temu bałwanowi. Jestem ciekaw, czy jeszcze tam jest, czy przetrwał. A, i bardzo serdecznie sobie z tymi ludźmi porozmawiać. Pozdrawiam Was serdecznie, jeżeli oglądacie teraz to wideo, a bałwan, którego właśnie widzicie tutaj na grafice, jest dziełem tejże rodziny, a w dużej mierze Wiktorii i Glorii. Okej, trzy pierwsze sposoby odnosiły się do takiej e, aktywności bardziej w przestrzeni poza domem, chociaż tak jak mówię, e, praktykę uważności czy qigong można wykonywać sobie również w domu. Natomiast teraz coś dla tych, którzy koniecznie chcą zostać w domu i szukają sposobu na doładowanie, na obudzenie w sobie mocy zimą.
Małe przemeblowanie, małe przearanżowanie pokoju, mieszkania, jakiegoś fragmentu przestrzeni może być świetnym pomysłem na to, żeby poczuć takiego dodatkowego kopa, żeby poczuć się inaczej i na nowo odkryć swoje, swoje miejsce na ziemi, swój dom. Oczywiście może to być po prostu przesunięcie stołu, albo ustawienie go w inny sposób, albo przesunięcie kanapy, bądź jakieś większe przemeblowanie, przearanżowanie, postawienie gdzieś nowego kwiatka, może jakiś mały remoncik, niezbyt taki e, dający się we znaki nam czy naszym sąsiadom z po- <laughs> początku tego roku. Natomiast ja tutaj, jak widzicie, mam światełka. Nie mam już teraz rozstawionej, ubranej choinki, więc te światełka z choinki przewędrowały do mnie na parapet. I w ogóle znajdujecie się tutaj teraz ze mną w takim jednym z moich ulubionych zakątków, gdzie czytam, gdzie lubię się rozsadzić i pooglądać jakiś film na Netflixie, gdzie z przyjemnością wypijam herbatę. I to jest taka moja przestrzeń, którą bardzo lubię. Dlatego postanowiłem Was do niej dzisiaj tutaj zaprosić. Też właśnie pokazując to, że układając poduszki w jakiś określony sposób, czy dodając światełka, czy stawiając jakiegoś kwiatka, czy może jakąś inną ozdobę, można sobie naprawdę sprawić wiele radości i ożywić przestrzeń, odświeżyć ją, a w ten sposób wpłynąć też na to, jak czujemy się sami ze sobą, bo jednak sposób aranżacji przestrzeni bardzo na nas oddziałuje i jeżeli dobrze czujemy się w pomieszczeniach, w których przebywamy, w naszym domu, który jest trochę tak jak Anglicy mówią, my home is my castle, mój dom jest moją twierdzą i to jest miejsce, w którym właśnie <laughs> zasilamy się, to, to myślę, że warto, warto pomyśleć o takim małym, małym zadziałaniu. Ja sobie na przykład e, kilka centymetrów przesunąłem stół, troszkę dopasowałem do moich aktualnych potrzeb, mały stolik postawiłem przy, przy kanapie, tak żeby móc sobie sięgać po jakąś tam herbatkę e, wieczorem, właśnie jakąś książkę wziąć ze stolika nocnego. To są takie po prostu drobnostki, które myślę, że cieszą i dają też takie wrażenie, bardzo autentyczne wrażenie, to nie jest wcale przekłamane, sprawczości, tego, że my mamy wpływ na to, jak wygląda świat wokół nas.
No to jak już mamy herbatkę i mamy podusie i mamy kanapę wygodną, no to właśnie idealnym dodatkiem do tego są książki. Chociaż czytam przez cały rok, to myślę, że kiedy jest taka e, zimna atmosfera za oknem, kiedy gdzieś tam ten śnieg się odbija, a rzeczywiście teraz w wielu miejscach tak jest, że możemy sobie wyjrzeć, że możemy zobaczyć, jak ta przestrzeń wygląda i zachwycić się, bo ja się po prostu zachwycam tym. Może kierowcy, którzy parkują samochody pod moim blokiem, niekoniecznie są zadowoleni, kiedy rano muszą wyjść i zeskrobywać cały ten śnieg i cały ten lód, który tam się gromadzi przez noc. I wiem, że to nie jest ani romantyczne, ani inspirujące, natomiast dla mnie, jako dla takiego e, po prostu obserwującego i siedzącego sobie w zaciszu własnego domu, jest to piękny widok. I w takich okolicznościach jeszcze bardziej mi smakuje czytanie, jeszcze bardziej chętnie sięgam po gry planszowe czy komputerowe. Także to wszystko zależy od tego, jaką my mamy motywację, bo tak jak już powiedziałem na początku, jeżeli my chcemy przeczekać, byle do wiosny, jakoś przetrwać tę zimę, to wtedy również możemy czytać dla zabicia czasu, możemy grać dla zabicia czasu, możemy oglądać serial za serialem na Netflixie. O, przepraszam, nie chciałem promować żadnej konkretnej marki, ale jeżeli do tych wszystkich rzeczy, o których tutaj powiedziałem, tych pięciu sposobów, dodajemy uważność, to, to sprawia, że my nie próbujemy przetrwać pewnego okresu, tylko rozsiadamy się, gościmy się i cieszymy się tym, co świat w danym momencie dla nas ma, czym chce nas obdarzyć. Kochani, mam nadzieję, że wśród tych pięciu sposobów znajdziecie jeden, a może więcej mm, takich, które pomogą Wam również, które Was w jakiś sposób zainspirują. Napiszcie o tym w komentarzu, które z Was, a może sami praktykujecie, może, może macie jakieś własne, o których tutaj nie powiedziałem, to też bardzo chętnie poczytam. Dziękuję Wam za obejrzenie tego wideo. Zapraszam na kolejne, które już za dwa tygodnie i będzie to wiersz z serii Audio Natural. Także miłośników tej serii szczególnie zapraszam. Na koniec chcę Was poprosić jeszcze o udostępnianie tego wideo, o powiadomienie swoich znajomych, przyjaciół, rodziny, kota, psa, każdej istoty, która ma urządzenie mobilne i może zasubskrybować kanał, ponieważ w tym momencie mamy dziewięćdziesiąt dziewięć subskrypcji na kanale. Gdy nagrywam ten materiał i z wielką radością czekam na setkę i na każdą następną subskrypcję. Cóż, pozostaje mi życzyć Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Operuję Niebo. Cześć!